Kiedy twoja obecność mówi więcej niż twoje słowa. Nietzsche powiedział, że ten, kto świeci od wewnątrz, nieuchronnie rzuca cień wokół siebie. I być może właśnie dlatego byłeś tak często źle rozumiany, zanim jeszcze zdążyłeś cokolwiek powiedzieć. Są ludzie, którzy nie potrafią znieść samej twojej obecności, nie dlatego, że coś zrobiłeś, ale dlatego, że twoje istnienie bez słów obnaża to, co oni próbują ukryć. Twój spokój ich niepokoi, twoja klarowność ich onieśmiela, a twoja energia jest lustrem, które woleliby rozbić, niż spojrzeć w nie głębiej. Dziś odkryjesz, dlaczego twoja aura może odpychać więcej ludzi, niż ci się wydaje. I dlaczego to wcale nie musi być wadą. Może to być znak, że jesteś autentyczny i prawdziwy. Gdy twoja energia zmienia atmosferę, zanim jeszcze coś powiesz, czasem wystarczy, że wejdziesz do pomieszczenia i wszystko się zmienia. Milczenie gęstnieje, spojrzenia się odwracają, rozmowy tracą rytm. Jakby sama twoja obecność wywoływała niewidzialny dyskomfort. Zaczynasz się zastanawiać, czy zrobiłem coś nie tak, czy przesadzam? Ale z czasem dociera do ciebie, że to nie o twoje działania chodzi, tylko o to, jakim jesteś człowiekiem w swojej istocie. Niektórzy nie potrafią funkcjonować w obecności tego, czego nie da się kontrolować. A kiedy napotykają kogoś, kto nie musi niczego udowadniać, kogoś, kto żyje w zgodzie ze sobą, łamie to niepisaną zasadę społeczną, że trzeba być cichym, przewidywalnym, dopasowanym. A ty po prostu jesteś. Nie dlatego, że chcesz prowokować, tylko dlatego, że już nie potrafisz się chować. Twoja obecność niesie ze sobą intensywność, która nie pyta o pozwolenie. I właśnie dlatego wywołuje reakcje, których sam nie inicjujesz. Ludzie się oddalają, pojawia się nieuzasadniona rywalizacja albo paraliżująca cisza. Różnica między przyciąganiem uwagi a byciem nie do zignorowania jest subtelna, ale głęboka, a ci, którzy mają silną aurę, nie muszą nic mówić. Świat reaguje na nich sam. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoja obecność wpływa na innych w sposób trudny do wyjaśnienia, zostań ze mną do końca. Bo możliwe, że to, co odbierałeś jako odrzucenie, było w rzeczywistości odruchem obronnym, a zrozumienie tego zmieni sposób, w jaki patrzysz na relacje, które nagle ucichły. Głębia, której nie da się zignorować. Istnieją ludzie, którzy potrzebują słów, aby zostać zauważonymi. I są tacy, którzy budzą niepokój samą obecnością. Różnica? Gęstość ich obecności.
Tego nie mierzy się dźwiękiem głosu, tylko ciszą, którą wywołują wokół siebie. Być może znasz to uczucie. Wchodzisz, a ludzie przestają mówić. Atmosfera się zmienia. Nie dlatego, że coś zrobiłeś, ale dlatego, że twoja obecność coś uruchamia. Tego nie da się nauczyć. To coś, co rodzi się z doświadczenia, z upadków, z rekonstruowanych części siebie, z rezygnacji z potrzeby ciągłego tłumaczenia się. Właśnie dlatego twoja energia nie niesie masek. Jest surowa, jest spokojna, jest szczera, a świat lepiej radzi sobie z iluzją niż z prawdą. Kiedy nie śmiejesz się na zawołanie, kiedy nie przytakujesz tylko po to, by utrzymać pozory, kiedy nie grasz w grę, w którą wszyscy grają, zaczynasz budzić reakcje, których nie jesteś winny. U innych pojawia się napięcie, maskowana rywalizacja, milczenie, które nie jest neutralne, komentarze, które niby są żartem, ale mają w sobie ukryty cień. Może już to słyszałeś. Masz jakąś dziwną energię. Z tobą nie wiadomo, co myśleć. Nie wiadomo, czy jesteś spokojny, czy zły. Te słowa nie opisują ciebie. Opisują ich niezdolność do spotkania się z czymś prawdziwym. Bo twoja obecność nie jest problemem. Problemem jest to, co ona w ludziach odsłania. To, co inni widzą w tobie, mówi więcej o nich niż o tobie. Carl Gustav Jung powiedział, że to, co nas drażni u innych, często jest odbiciem tego, czego nie chcemy widzieć w sobie samych. I może właśnie dlatego niektóre osoby reagują na ciebie niechęcią, chłodem albo niezrozumiałym dystansem, jeszcze zanim poznają twoją historię. Psychologia nazywa to projekcją cienia. To mechanizm, w którym wypierane fragmenty własnej psychiki zostają przeniesione na innych. Gdy spotykają kogoś z wewnętrzną klarownością, kogoś, kto nie nosi masek, czują się zagrożeni, choć często nie potrafią tego nazwać. Twoja aura nie jest ciężka, jest przejrzysta, ale przejrzystość wymaga odwagi, bo widzieć oznacza również widzieć to, co niewygodne. Twoja obecność nie daje się zmanipulować. Twoje spojrzenie nie szuka aprobaty, a twoja cisza nie pozwala udawać. I to właśnie ten poziom autentyczności staje się lustrem, które nie wszyscy są gotowi unieść. Osoby, które zintegrowały własny cień, przestają osądzać innych, bo rozpoznają w nich to, co już przepracowały w sobie. Ale ci, którzy wypierają, widzą w tobie coś niepokojącego. Twoje opanowanie drażni tych, którzy żyją w chaosie. Twoja pewność siebie budzi agresję u tych, którzy czują się niewidzialni. Twoja prostota wywołuje złość u tych, którzy przyzwyczaili się do udawania. Świat woli komfortowe kłamstwo niż niepokojącą prawdę, a ty jesteś jak światło w pokoju, w którym wszyscy przyzwyczaili się do ciemności. Dlatego się dystansują, dlatego znikają. Nie dlatego, że jesteś zbyt intensywny, ale dlatego, że nie umieją jeszcze pomieścić własnych emocji w twojej obecności.
Sygnały, które nie wyglądają jak sygnały. Są ludzie, którzy muszą mówić głośno, by zostać zauważeni. I są tacy, którzy nawet milcząc, zmieniają cały pokój. Ty należysz do tej drugiej grupy. Zanim jeszcze zdążysz się odezwać, coś w twojej obecności porusza rzeczy, które inni wolą zostawić w spokoju. To nie kwestia ubioru, nie tonu głosu. To coś głębszego, coś, co nie mieści się w standardowych schematach społecznych. Pojawia się napięcie, którego nikt nie nazwie, ale wszyscy czują. Ludzie zaczynają mówić ciszej albo znikają z rozmowy zupełnie. Czasem patrzą na ciebie z dystansem, jakby nie wiedzieli, co z tobą zrobić. Albo odwrotnie, przesadnie się uśmiechają, żeby zamaskować, że są zaniepokojeni. Jeden z najbardziej subtelnych sygnałów to tak zwana niewidzialna rywalizacja. Kiedy ktoś zaczyna podważać twoje zdanie, ale nie merytorycznie, tylko emocjonalnie, albo zaczyna cię kopiować, po czym zaczyna cię unikać. Może zdarzyło ci się podzielić swoją opinią, a w odpowiedzi usłyszałeś ciszę. Nie dlatego, że była błędna, ale dlatego, że była zbyt prawdziwa i zbyt niewygodna. Być może zauważyłeś też, że niektóre osoby znikają z twojego życia tuż po tym, jak pokazujesz im swoją autentyczność. Nie wtedy, gdy jesteś zabawny, nie gdy jesteś uprzejmy, ale wtedy, gdy jesteś całkowicie sobą, bez filtra. A potem przychodzą komentarze. Masz ciężką energię. Nie wiem, jak cię odczytać. Nie umiem się przy tobie rozluźnić. Nikt nie powie ci wprost, twoja obecność wywołuje we mnie coś, z czym sobie nie radzę. Ale ich zachowanie powie ci to 1000 razy. Prawdziwa intensywność nie potrzebuje hałasu. Ona działa w polu niewerbalnym. W atmosferze, która się zmienia, gdy tylko przekraczasz próg. Może czułeś, że ludzie są dla ciebie mili, ale zimni. Że słuchają, ale nie odpowiadają. Że pytają, ale nie słyszą. To wszystko są sygnały. A najboleśniejsze z nich to, że w chwilach twojego sukcesu mu zapada cisza. Że wtedy, gdy naprawdę czegoś potrzebujesz, kontakt się urywa. Że twoje momenty siły są ignorowane, a twoje momenty słabości są analizowane. I nawet jeśli nic nie mówią, ty i tak wiesz, bo ciało czuje, zanim umysł zdąży zracjonalizować. I twoje ciało zna ten ciężar. Zna to napięcie w karku, ten chłód między słowami, ten brak odwzajemnienia w spojrzeniu. A mimo to, co nie robisz nic złego, po prostu istniejesz bez znieczulenia. A to dla wielu jest nie do zniesienia. Ciężar, którego nie widać, ale który nosisz codziennie. Na początku próbujesz to zignorować. Mówisz sobie, że to przypadek, że ta osoba po prostu ma dużo na głowie, że ta grupa się rozpadła naturalnie, ale wzorce nie kłamią, a kiedy się powtarzają, coś zaczyna cię uwierać. Relacje cichną bez wyjaśnienia, połączenia, które wydawały się autentyczne, znikają bez śladu.
Ludzie, którzy cię podziwiali, teraz unikają wzroku. I czujesz, choć nikt nic nie mówi, że jest w tobie coś, co zostało uznane za zbyt dużo. Wątpliwość rodzi się powoli. Czy to ja przesadzam? Czy zbyt wiele oczekuję od innych? A może naprawdę moja obecność przytłacza bardziej, niż chciałbym przyznać? To pytanie jest podstępne, bo nie krzyczy, tylko się sączy. A kiedy się orientujesz, już zaczynasz się wycofywać, zaczynasz się dopasowywać, mierzyć ton głosu, wybierać łagodniejsze słowa, ukrywać części siebie, żeby nie wywoływać reakcji. Obserwujesz ludzi, zanim pozwolisz sobie być sobą, przewidujesz odpowiedzi, prosisz o przyzwolenie, choć nikt ci go nie odebrał. A co gorsza, zaczynasz myśleć, że to normalne. W relacjach napięcie narasta. Masz wrażenie, że musisz być mniejszy, żeby być akceptowany, że musisz się zmieścić w przestrzeni, która nie ma miejsca na całą twoją obecność. I z każdym nowym podejściem pytasz sam siebie, czy tym razem ktoś mnie zrozumie? Czy znowu się oddali? W pracy pojawia się ta sama dynamika. Dajesz więcej niż inni, a mimo to nie jesteś uwzględniany. Masz pomysły, ale nikt ich nie słucha do końca. Ludzie podziwiają to, co robisz, ale nie potrafią poradzić sobie z tym, kim jesteś. I wtedy pojawia się cisza, taka, której nie da się zapełnić towarzystwem. Bo nie boli brak ludzi, tylko brak poczucia przynależności. Jesteś obecny, ale nie jesteś częścią. Jesteś zauważalny, ale nie przyjęty. A najbardziej bolesne jest to, że nikt o tym nie mówi. Bo tu nie ma otwartego konfliktu, jest tylko powolne i ciche wycofanie. W głębi serca wiesz, to nie jest odrzucenie, to mechanizm obronny tych, którzy nie są jeszcze gotowi na prawdę, którą przynosisz ze sobą. Prawdę, która nie krzyczy, ale ujawnia. Prawdę, którą trzeba umieć unieść. Czy warto być sobą, jeśli świat tego nie rozumie? A jeśli to, co w tobie najczystsze, jest też tym, co najbardziej odpycha innych? A jeśli twoje światło nie prowadzi, tylko razi, a twoja obecność zamiast łączyć burzy iluzje, których nikt nie chce porzucić? Każdy, kto niesie autentyczność, wcześniej czy później trafia na tę samą granicę. Czy mam się dostosować, żeby nie być sam? Czy mam się zatrzymać, żeby nie wyprzedzać tych, którzy nie chcą iść? Czy powinienem być cichszy, żeby nie drażnić? Jung pisał, że nie można osiągnąć oświecenia, wyobrażając sobie światło, lecz uświadamiając sobie własny cień. A ty, być może już widzisz rzeczy, których inni jeszcze nie chcą zobaczyć. Twoja obecność nie jest atakiem, ale dla tych, którzy zbudowali siebie na iluzji, może być ciosem.
To rodzi pytanie, które nie daje spokoju. Czy warto iść dalej, jeśli cena to bycie niezrozumianym? Czy samotność, która przychodzi z autentycznością, to kara? Czy dowód, że idziesz właściwą drogą? Czasem najtrudniejsze nie jest to, że ludzie cię opuszczają. Najtrudniejsze jest to, że zaczynasz rozumieć dlaczego. I już nie możesz tego odwidzieć. Nie musisz się zmieniać. Musisz się utrzymać. Największy błąd, jaki możesz popełnić, to spróbować być mniejszym, żeby pasować. Twoja energia nie jest problemem, jest lustrem. I nie każdy jest gotowy spojrzeć w nie uczciwie. Nie musisz się usprawiedliwiać. To nie ty musisz się zmniejszać. To inni muszą nauczyć się nie bać autentyczności. Przez większość życia uczy się nas, że dobrze widziany to ten, który się dostosowuje. Że warto być neutralnym, ugodowym, przewidywalnym, ale co się dzieje, kiedy ktoś już nie potrafi się kurczyć? Kiedy nie da się wrócić do tego, kim byłeś, zanim zrozumiałeś, kim naprawdę jesteś? Twoja obecność nie musi być głośna, żeby była silna. Nie musi być ciepła, żeby była prawdziwa. Nie musi być zrozumiana, żeby była właściwa. I tu zaczyna się prawdziwa zmiana. Nie polega ona na tym, że przestaniesz onieśmielać, ale na tym, że przestajesz przepraszać za to, że jesteś sobą. Nie musisz tłumić swojego światła, żeby inni nie poczuli się słabo. Nie musisz ukrywać klarowności, żeby chronić cudze iluzje. I nie jesteś odpowiedzialny za to, że twoja energia pokazuje innym to, czego jeszcze nie przepracowali. Nietzsche powiedział kiedyś, że ten, kto ma swoje dlaczego, zniesie każde jak. A może twoim dlaczego nie jest to, żeby być rozumianym? Może chodzi o coś prostszego i głębszego. Być spójnym ze sobą, nawet w milczeniu, nawet w samotności, nawet bez świadków. Osoby, które nie potrafią tego przyjąć, odejdą. Ale to nie jest strata. To oczyszczenie przestrzeni. A kiedy zostaniesz już z tym, co prawdziwe, zauważysz coś cichego, ale przełomowego, że nigdy nie chodziło o to, by być wszędzie mile widzianym. Chodziło o to, by wreszcie siebie nie opuszczać. A jeśli cena za bycie sobą i tak zawsze jest do zapłacenia? Być może największym wyzwaniem dla tych, którzy niosą silną aurę, nie jest to, jak są postrzegani, ale to, czy potrafią pozostać sobą, nawet wtedy, gdy nikt tego nie rozumie. Bo prawdziwy szacunek nie polega na tym, ilu ludzi cię chwali, ale na tym, czy potrafisz stać przy sobie, nawet w ciszy. Jest w tym pewna godność, w byciu kimś, kto nie rezygnuje z siebie, tylko dlatego, że inni nie potrafią tego pomieścić. Kto idzie dalej? Nie dlatego, że jest lepszy, ale dlatego, że już nie umie się cofnąć.
Może właśnie to pytanie powinno zostać z tobą na dłużej. Czy jesteś gotów stracić ludzi, żeby nie stracić siebie? Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, podziel się nimi z kimś, kto być może przechodzi przez to samo, tylko w milczeniu. I jeśli chcesz wracać do treści, które nie boją się mówić prawdy, dobrze wiesz, gdzie mnie znaleźć.